Trwają Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Tym razem rozgrywki odbywają się w Niemczech. Mieszkańców Międzyrzecza zapytaliśmy o wrażenia z gry reprezentacji Polski.
Oglądałem.
Jak wrażenia?
E, bardzo dobra końcówka była. Ci, co świeżi weszli, nowsi, młodzi, bo pokazali, jak się strzela bramkę.
Ja się zawsze interesowałam kiedyś, jak, do, jak nasi dobrze grali, ale jak przez te lata przegrywali, to się nie interesowałam. Ale mój mąż oglądał w niedzielę i mój powiedział, że bardzo dobrze grali, jest dużo młodych, to teraz się zacznę interesować.
Wiem, że jest Euro i wiem, że Polacy w pierwszym meczu przegrali dwa jeden. Ale okej, kibicuję im dalej. Oglądamy.
Niestety na ten moment nie mam możliwości oglądania meczy, ponieważ sezon truskawkowy, jak widać, w pełni, czereśnie, malinki, także wożę.
Mnie to nie interesuje, proszę pana. Kiedyś młodszy byłem sprawny, to piłkę pokopałem sam. Wolałem niż oglądać kogoś. <laughs>
Owszem, śledzę, śledzę naszą reprezentację, jak i ich, jak, jak inne reprezentacje i no, interesuję się w ogóle piłką, także.
Według mnie e, Polska nie grała tak źle, ale mogło być wiadomo lepiej, ale według mnie nie było najgorzej.
Teraz na, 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 na tym Euro bardzo mi się podoba ta gra, bo jednak gramy bardzo odważniej e, niż, e, niż wcześniej. Wcześniej graliśmy z lepszą drużyną e, bardzo, bardzo defensywnie. Teraz staramy się atakować, staramy się budować akcje. No i bardzo fajnie się ogląda ten, te, te mecze.
Śledzi Pani poczynania naszej polskiej drużyny?
Tak, zawsze śledziłam i śledzę i będę śledzić. <laughs> Jest to nie tylko że rozrywka, ale tak samo i dla wszystkich młody, młodego pokolenia, starszego pokolenia, yy, gwarancją jakiegoś sportu w szkołach, że nie tylko piłka nożna, ale też i tenis stołowy, też i pływanie, siatkówka, koszykówka, to młodzież powinna oglądać.
Pozytywnie się zaskoczyłem na pewno, grali moim zdaniem fajnie, bardzo y, dynamiczna ta była gra, agresywna, to mi się właśnie podobało, to był taki inny obraz reprezentacji Polski niż jak żeśmy wcześniej mogli zaobserwować.
To był mecz do wygrania?
Wydaje mi się, że był do wygrania, mieliśmy sporo sytuacji, no zabrakło, czegoś zabrakło, tego, tego wykończenia na pewno.
Bardzo dobrze grali, ale nie wypadł wynik, kilka akcji nie, nie wykorzystaliśmy i no, ale bardzo dobrze graliśmy.
Czy się orientujesz, jaki będzie kolejny mecz? Kto, z kim będzie Polska grała?
Tak, Polska z Austrią.
I jak myślisz, kto może wygrać?
Myślę, że będzie remis, bo no, obydwie drużyny w tym Euro sobie bardzo dobrze radzą i...
Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata nie kierują się piękną grą. Owszem, fajnie się ogląda, gdy drużyny dobrze grają, pięknie grają, ale niestety w najważniejszym rozrachunku są punkty, tak? I prawda jest taka, że mimo dobrej gry, no, punktów nie mamy, tak? Punkty poszły do reprezentacji Holandii i to teraz my musimy w piątek zagrać mecz z naprawdę mocną drużyną, którą, jaką jest Austria i, i stanąć na wysokości zadania, żebyśmy nie grali kolejnego meczu z Francuzami o honor.
Mam nadzieję, że zaskoczenie będzie z Austrią pozytywne, z Francją mam nadzieję, że też będzie remis, wyjście z grupy, a dalej po prostu zobaczymy, na kogo, na kogo uda się trafić.
Myślę, że to jeden, jeden, może dwa, jeden według mnie.
Jesteśmy mocną drużyną, czy to tak, jak to wygląda?
No według mnie jesteśmy taką średnią.
trzy do jednego będzie dla nas. Od razu mówię trzy do jednego, bo my jesteśmy bardzo e, dużo lepsi. No.
No stawiam na Polaków, nie mogę na obcych, na swoich.
Będzie ciężki mecz, jest to do wygrania, remis też by był super, ale mi się zdaje, że wystarczy grom, grom pokazać. Już Polska pokazała w sumie teraz z Holandią, że, że, że dobrze gra, także możemy, możemy mieć problemy, ale powinniśmy wygrać.
jeden jeden. jeden jeden. I to będzie bardzo dobry wynik, jeżeli to zrobimy.
Każdy mecz jest do wygrania. Gdy drużyna złożona z takich zawodników, jakich my mamy, powinna równo, na równo walczyć z drużyną Austrii, więc nie mówię, że wygramy na pewno, ale nie jesteśmy na straconej pozycji.
Myślę, że wygramy trzy dwa po ciężkiej walce, ale mam nadzieję, że właśnie zdobędziemy te trzy punkty i uda, pozwoli nam to dalej przejść.
No Polska, pewnie.
Jaki będzie wynik?
Nie wiem, no trzy jeden może.
Jak każdy Polak liczę na zwycięstwo Polaków i powiem tak, może troszkę dyplomatycznie, ale nieważne jaki wynik, żeby tylko jedna bramka była więcej u nas w Polsce niż, niż w Austrii.
Okay, a proszę powiedzieć, gdzie pani ogląda mecze?
U siebie w domu.
W tym momencie z, z rodziną. Oglądamy na, w, w telewizji. E, niestety nie wybrałem się na, na tegoroczne Euro, ale mi się zdaje, że je, jeszcze, jeszcze pojadę.
On nieraz oglądam z rodzinką, przy te- telewizorze w domu.
W domu, nie? Z kolegami oglądam najczęściej mecze właśnie.
Yy, z tatą, na razie tylko z tatą oglądam mecze.
Jak emocje, jak Polska strzela gola?
No, buzują, to na pewno bardzo dużo radości dają takie, takie bramki.
Ja przez cały tydzień słyszałam nic innego, tylko Lewandowski w telewizji, Lewandowski. A jeszcze dwóch innych piłkarzy też miało kontuzję. Nikt o nich nie wspomniał. Jakby tylko Lewandowski jeden był i jeden tylko grał. A przecież są inni. Dlaczego innych nie wspominają?
Na pewno zaskoczył mnie również Buksa swoją grą, bo szczerze mówiąc trochę się obawiałem, jak <laughs> zobaczyłem go w pierwszej jedenastce, ale naprawdę dowiózł, zagrał bardzo dobry, dobry do, bardzo dobre spotkanie. Też Piotrek Zieliński na pewno jest filarem naszej reprezentacji.
Najbar- najlepszym zaskoczeniem dla mnie jest Urbański, młody piłkarz, bardzo, bardzo utalentowany. W drugiej kolejności no, jest ten Nikola Zalewski, który, który jednak tam swoją szybkością, swoim dryblingiem też nam daje pewnej odwagi.
Nie chcę tutaj, no, no, no i Szczęsny, no, Szczęsny nasz, nasz, nasz mur, nasz, nasz bramkarz, który jest no, w topowej formie teraz i to takich trzy typy moje na, na najlepszych zawodników Polski.